Dobry Państwo, przecież Adriana Tyszkiewicza to jest taki debil po prostu. Zobacz, jak on robi vlogi. Zobaczcie, taki on jest. Taki on jest człowiek. To po prostu nie, nie do wytrzymania. Adrian Tyszkiewicz to jest pierdoły debil. Zobaczcie, jak to on jest. Gdzie dupa robi jakiś tam z Sławka, zobaczcie, jak on wygląda. Jakiś game z Sławkiem, Marcelek. A jeszcze zobaczcie, jak różne. Zobacz, jak wygląda. Ale się powiedziałem, papa twoją ją to wstawić. Tak wygląda. E, proszę zobacz. Widzisz, jak ci zobacz. Jak on jest taki debil. A, jak on się nazywa? Niech ci zobaczę tego. Adriana Tyszkiewicza, o, o taki człowiek, o, taki debil pierdolony, o, o taki człowieka, o. On mieszka w Częstochowie, w Macie taki debil, o, zobaczcie. A, oprócz tego, jeszcze jeden, jeszcze ma pokażę na menedżera, bo zaraz zobaczę. I teraz zobaczcie, on jest taki stawia, on jest głuchoniemy, on nie, naprawdę nie jest. O, już. Na następny. O, teraz zobacz. To jest praca nielegalna. Ojciec to chyba ukradli i na sprzedaż. Pierwsza część pokazania Adrian Tyszkiewicz. To wszystko. Dziękujemy bardzo, ale uważajcie, tego, kto złapie tej osoby, to powiem, nie przyjmujemy żadnego pieniądza. On jest fałszywy człowiek. No, normalny, człowiek człowiek. Pokażę, o, o. O tak, o. Tak wygląda. To nie jest prawda. Praca na, na kradzież. Dziękujemy bardzo. Nie tego, żadnego osoba Adriana Tyszkiewicza. Prosimy tego. Nie poprać tego. Nic, dziękujemy bardzo. Osoba jest fałszywy człowiek. Dziękujemy bardzo. Do widzenia.